No, staramy się pacjenta przede wszystkim traktować partnersko, czyli włączać, informować przede wszystkim dosyć szczegółowo o tym, co planujemy zrobić, jakie są możliwości leczenia, jakie są opcje do wyboru, w jaki sposób pacjent musi być też włączony w proces decyzyjny co do planowanych w przyszłości procedur, które mają być wykonane.
Trzeba umieć słuchać pacjenta. Wywiad jest, czyli rozmowa z pacjentem może nam dać bardzo wiele informacji, które pozwalają postawić rozpoznanie jeszcze często, zanim zaczniemy badać pacjenta.
Bardzo ważna jest otwartość lekarza i życzliwość wobec pacjenta, chęć rozwiązania jego problemów medycznych, ponieważ pacjent jest bardzo często niezorientowany. Niestety zdarza się u nas tak, to wcale nierzadko, takie odsyłanie pacjenta. Pacjent, z którym są problemy, z którym nie wiadomo, co zrobić w tej chwili, to najlepiej gdzieś go posłać do jakiegoś, do innej placówki, niech która się tam martwi tym wszystkim. No, to jest postępowanie na krótką metę. Dzisiaj będziemy mieli spokój, ale ten pacjent, ani jego rodzina, ani nikt z jego znajomych do nas już więcej nie przyjdzie.
Nie można się śpieszyć. Trzeba powoli każdy element badania przeprowadzić. Każdy szczegół może być ważny i pozwolić na postawienie ostatecznego rozstrzygnięcia, ostatecznego rozpoznania.
Staramy się uczciwie przedstawiać sytuację, nie zawsze możemy obiecać to, czego pacjent oczekuje, czy jakiś wynik bardzo pozytywny, rewelacyjny w sytuacji, kiedy warunki, które zastajemy w oku, są już na przykład dosyć trudne.
Jak pacjent trafi do nas, czujemy się za niego odpowiedzialni. Staramy się załatwić jego problemy medyczne do końca. Nie zawsze wszystko można zrobić, nie zawsze można doprowadzić do takiej sytuacji, jak pacjent by chciał, ale wtedy pacjentowi musimy przedstawić sytuację i pacjent musi zrozumieć, jak to jest, co możemy zrobić, a czego nie możemy. Czego nie możemy mimo najlepszych chęci.